Mentalnością braku to jest tak, że ona cię trzyma w miejscu, że ten sposób taki myślenia, ile mogę stracić, trzyma cię doskonale w miejscu. Natomiast ja nie mówię ci, że masz za każdym razem pieniądze wydawać i że masz szastać pieniędzmi na prawo i na lewo, wręcz przeciwnie, właśnie to o to chodzi, żeby podejmować z rozwagą takie decyzje. Ale teraz jak to robić, żeby pozbyć się tego lęku? Bo tak naprawdę to, co czujemy, to jest lęk, to jest takie ojejku, a co się stanie jeśli? A co się stanie, jak teraz wydam, a później będę żałować, że wydałem? A co się stanie, jeśli, wiesz, tysiąc różnych scenariuszy nam się w głowie wyświetla, to jest strach, to jest lęk, to są nasze obawy, to jest nasze martwienie się na zapas. To wszystko jest z tej samej rodziny. I teraz co możesz zrobić, jak możesz do tego podejść? Spójrz na każdy wydatek, absolutnie każdy wydatek, jak na inwestycję. Spójrz na to, ile mogę na tym zyskać. Spójrz na to, ok, wydaję pieniądze na reklamę na Facebooku. Ok, robię to po to, żeby zyskać, po to, żeby zyskać nowych klientów, po to, żeby zyskać, zarobić na sprzedaży i tak dalej, i tak dalej. To jest najprostszy przykład, ale możesz w ten sposób spojrzeć na każdy wydatek. Czy kiedy wydajesz pieniądze na nowy kurs, to możesz zyskać czy stracić? Ile możesz zyskać? Okej, no możesz stracić określoną kwotę pieniędzy, ale ile możesz zyskać?